Cześć ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy sobie do Zagrajmy w RimWorld, dokładnie w miejscu, w którym skończyliśmy. To mnie niepokoi bardzo, bardziej niż bym chciała przyznać i bardzo chcę, żeby to znikło, zniknęło, przepadło, cholerę, ale dobrze. Jak się czują moi koloniści? Ty jesteś na krawędzi, cheeseburger. Dlaczego? Potrzeby? Ćwiartowałem człowieka. No tak, może to wyłączmy w takim razie ćwiartość stworzenia, szczegóły ludzkie? No. A poza cheeseburgerem... Wszyscy są w dobrym nastroju. Dobrze. Dobrze, dobrze. W takim razie poza cheeseburgerem. Myślę, że już na samym początku, czemu by nie. Tylko że ty i ty masz Gladiusa. Dobrze. Okej, zaczynają nam robić. Dobrze. A, no tak, bo wszystko inne zostało zrobione. Gdzie są granaty? Gdzie są moje granaty? Gdzie są moje granaty? Ja wiem, że ja miałam granaty. Gdzie są moje granaty? Okej, Janusz idzie zapolować. A już zapolował. Dobrze. Świetnie. Czy my mamy już... Nie mamy dalej tkaniny, kurde. Denerwuje mnie to. Dlaczego nie mamy granatów? To jest moje pytanie. Nowy rekrut! Zajebiście! Table! To ty, charakter. Kocha chłód. No dobrze. Beautiful, leniwy. Piękny i leniwy. Strzelanie, budowanie. Niezdolny do uprawy roślin. Co ty idziesz zrobić? Rób sobie co chcesz. Okej. Je prosty posiłek? Nie. Ty bierzesz do łapki pompkę. Albo nie. Bierzesz do łapki lekki karabin. Mhm. Restrykcje. Proszę bardzo. I tutaj tak. Ty masz medycynę całkiem wysoko. Proszę, mam czwartego lekarza. Wszyscy będą kurwa lekarzami, którzy tylko mogą. Jezus Maria, tak potrzebuję lekarzy. Cały czas, na każdym miejscu, na każdym kroku. Myśliwy. Ty nie będziesz myśliwym. Budowniczy. Możesz się tym zajmować. Technik. Możesz się tym zajmować. Górnik. No tak średnio, no to ci damy na trójkę. Ogrodem się nie możesz zajmować. Rzemieślnictwo. Może jak będziesz miał chwilę czasu.
Będziesz tragarzem i będziesz sprzątaczem moim. Kolejnym. Chcę, żeby tu było czysto i chcę, żeby tu było ładnie i chcę, żeby tu było wszystko ułożone tak, jak powinno być. Znaczy, w sensie tak, jak ja chcę, żeby było, więc... Ale kontynuuję. Ty, kolego, ekwipuj. I sprzęt wyrzuć. Super. Kolejny rekrut. Ja zajebiście. Lisa. Co z tobą jest? Lewa ręka odstrzelona i żołądek zniszczony. A tam. Wrażliwa psychiczna, żądza krwi, neuralistka. Walka wręcz. Generator. Załóż tarczę energetyczną i proszę, teraz możesz sobie jeść prosty posiłek. Jak pięknie. Też jesteś lekarzem. Może waszą dwójkę damy na dwójkę w takim razie. Mhm. Treser 9. Wiecie co? Czemu nie? Przyda nam się. Myśliwy nie. Budowniczy. Dobrze, proszę bardzo, proszę bardzo. A ty tak. No dobrze, no dobrze. Jak będziesz mieć coś, no coś takiego się rzadko zdarza, więc proszę bardzo, artysta. Proszę mi coś wytwarzać, jak będziesz mieć chwilę czasu. W sumie możemy zbudować drugi stół rzemieślniczy. Produkcja. Stół rzeźniczy, stół kamieniarski, warsztat rzeźbiarza. Nie mam drewna. Nie mam drewna. Coś niesamowitego. Proszę mi ściąć wszystko w pizdu stąd. I to. No, tutaj byśmy mogli zrobić sobie lasek, więc. Okej. O! At some point in the ten. Oświadczył się jej! Gaspcio, gratuluję! Brawo! Brawo, masz tę żonę będziesz mieć, masz narzeczoną. Brawo! Będą szczęśliwi. Okej, trzeba im ogarnąć jakiś marriage spot. Tutaj! Bo czemu by kurwa nie? Nie, nie. Jakiś ładny. Jakiś ładny. Dobra, coś wykombinujemy, tak? Na razie to ja się próbuję zebrać, żeby ich wysłać w końcu... Żeby ich wysłać w końcu w cholerę.
Śpiwory im dwa tutaj połóżmy. Gdzie mi tu? Proszę się kłaść spać gdzieś na łóżko porządnie, a nie. Okej, trzeba to będzie ogarnąć. Tak czy inaczej. Jak tam nastroje? Zestresowany, troszkę zestresowany. W sumie nawet spoko. Więc zapiszmy. Obcy. Proszę bardzo. I lecimy. Stań tutaj, będziesz ściągać na siebie ataki. Tak samo ty. Siebie postawimy tu na razie. Ty. Tak chujowo trochę bardzo nawet. Wiecie co? Podciągniemy ich od tej strony i od tej strony będziemy ich postawić. Dobrze. Zebra. Kto jest głodny? Janusz. Ale bardzo jesteś głodny? Ja cię teraz potrzebuję, to wybacz. Bardzo mi jest przykro, ale tak. Tutaj. Ty tutaj. Mhm. Gasper tu. Ty w sumie tu gdzie stoisz. Wasza dwójka tu. Trzeba postawić jakoś blisko. Postawmy cię tu. Na razie cię też trzeba postawić blisko, to postawmy cię tu. Michał! Michał! Masz tutaj dalej zasięg. To stań tu. Wasza dwójka niech podejdzie tu. Okej. Okay. Dalej nie sięga. A stąd? Stąd już sięga. Podejdźcie jeszcze kawałek. Okej. Któremu zepsuło? Temu. Wypierdalasz, wypierdalasz, uciekasz jak najdalej. Pięknie. Który? Zebra. Wypierdalaj. Pięknie. Okej.
Dobrze. Okej, to poszło lepiej niż myślałam. Pięknie. Obszary. Strefę domową proszę usunąć. Patrz wręcz. Cheeseburger? Jesteś tutaj? Cheeseburger. Zestresowana troszkę. No dobrze, no to uciekaj. I kto miał koktajle? Kto miał koktajl? Ty masz koktajl. Insect jelly. Tandetny, tandetny. Słaby, tandetny, słaby, tandetny. To weźmiemy ci ten. Proszę bardzo. Jej to zajmie. Ale jest zadowolona z życia, z siebie, ze wszystkiego. Nie dziwię ci się, też bym była. Chroniki, zaraz się tym zajmiemy. Dobra, to poszło całkiem nieźle. To poszło bardzo nawet dobrze. Super. Proszę się mi tym zajmować. Tutaj mamy dalej ten rdzeń osobowości. Co? Co? Kto? Gdzie? Nie, ty możesz iść w pizdu. Okej, handlarze przyszli. Dobrze. Zebra jest w pełni wyleczony. Wspaniale. Ktoś mi tutaj został ranny. Chyba ty. Mhm. Idź się położyć. I się tobą zajmą. Okej. Janusz, Janusz, Janusz. Gdzie jesteś? A, tu jesteś. To jest moim drugim od socjalny. Chyba May. No, May. Dobra. Gadaj z nimi. A zaraz powinni przyjść handlarze. No właśnie, już są w pobliżu.
Więc proszę bardzo, proszę z nimi porozmawiać. Co wy macie? Doktor. A to jest nasz. A nie, to nie, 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 nie sprzedam ci go, spierdalaj. Lecznice 49, pasuje, by mieć więcej. No ale dobrze. Anuluj. A stąd mi to pozabieraliście? Aha, bo my nie mamy grobów w ogóle. Może Turmoil sobie idzie w pizdu? Może niech będzie tak. Ta biała linia tutaj oznacza graniczącą linię możliwości budowania. Tutaj możemy budować, ale tutaj już nie. Zbyt blisko końca mapy, jak widać, więc nie można po prostu. Dobrze, potrzebuję więcej ziół leczniczych, potrzebuję więcej wszystkiego. Przede wszystkim ziół leczniczych. Obszary. Proszę bardzo. Jeszcze tutaj o jeden. Potrzebuję tych ziół. Po prostu ilość rzeczy, ile żeśmy wydali na zioła. Znaczy, wydaliśmy nic na zioła. Szalone zwierzę. Ojeju, bo maluch jest naprawdę niebezpiecznym szalonym zwierzęciem. Dobrze. Madame. Nina. Okej. Dobrze. Świetnie. Chcesz się na nim żywić? Spoko. Nie ma sprawy. Nikt nie przeszkadza. Rzecza sfora. Dziki. Zajebiście. Zajebiście. Po prostu jak jebać, to wszystko naraz, tak? Wracać mi tu. A, tu mamy dalej tych handlarzy w sumie. <laughs> Jezus Maria, ile tego tutaj jest. Okej. Tu. Też nie wiem, czy ja chcę, żeby mi oni tutaj... To będzie ciekawa zabawa. Okej, chodźmy tu. Ty tu zostajesz. Ty chodź tu. Ty wejdź tu. Od dołu to tu nic nie zrobisz. Proszę bardzo, ty wejdź tu. Kto się przemieszcza? Ty. Ty podejdź tu. Ty podejdź tu. Ty podejdź tu. W sumie to jak tu stoisz, to i tak. Okej, wycofaj się. Kurwa, wycofaj się. Wycofaj się! Kurwa mać. O kurwa. Nie ma mowy, nie ma mowy. Nie po tym, co się stało w ostatnich dwóch odcinkach. Nie ma mowy. Rzeczy stwory są bardzo niebezpieczne. Ech. O, tutaj są. Dobrze. Podejdź tu. Idź tu. Idź tu. Idź tu. A wy zostajecie tu, gdzie jesteście. W sumie Janusz, ty jesteś dobra, jeśli chodzi o te klocki. Więc idź tu. Wasza czwórka tutaj. Dobrze. Jascia. O cię, kurwa, ja cię zabiję. Dobrze. Dobrze. Wasza dwójka. Tutaj. Ty tutaj. I ty tu.
Dobrze. Wycofaj się. Wycofaj się. Respcio. Dobra. Powalony. Idź tu. Ty możesz go uratować. Będziemy mieć zawsze dodatkowe punkty naszych przyjaciół. Okej. Podejdź tu. Ciebie ustawimy tu. Dobra, zostało trzech tylko. Tu mam jeszcze jednego snajpera? Nie. Tu jest jeszcze jeden natomiast. Idź za nim. Jeszcze jakaś dzika świnia? Nie. Pięknie. Okej, żaden nie jest ranny. Uznaję to za bardzo duży plus. Uratowanie tego jednego to... Wiecie, zawsze coś, tak? Plus w stosunkach. Okej. No dobrze, to było ciekawe. Poszło nam lepiej niż myślałam, ale już wiem, jak się tutaj najlepiej układać. Znaczy ustawiać w tej mojej bazie. Długi łuk, proszę bardzo. Obrona. Przywróćcie mi moje... Tak sobie myślę, żeby jeszcze tutaj na przykład postawić jedno. Albo tutaj. Mieć ten obszar chroniony.
No. Myślę, że tak będzie dobrze. Obniżony nastrój. Kto? Cheeseburger. A no tak, bo ty ćwiartowałeś zwłoki, tak? Mhm, poćwiartowany człowiek. 2 dni jeszcze. Ale... Dobra, nie jest szalenie kolorowo. Ale jest lepiej niż mogłoby być. Mogłoby być dużo, dużo gorzej. Okej. Playground, bateria. Ja się kurwa cieszę. Się tak zastanawiam teraz, czy nie dorobić tutaj jeszcze jednej rzeczy. Okej, mamy 287 tych, więc myślę, że zaczniemy powoli budować kolejne pomieszczenia. Ale to myślę w kolejnym odcinku dopiero. Na razie musimy się zająć wszystkim, <laughs> kurwa. Znowu. Znowu jest trochę syf, ale już i tak jest lepiej niż wcześniej. Co teraz badasz? Łóżka medyczne. Świetnie. Pasowałoby, żebyś szybciej badał. Naprawdę mi się przydało łóżko medyczne. Najlepiej 3. Potrzebuję też 2 sypialni. 3 właściwie. Mam jeszcze czwartą przygotowaną. Jak coś, to tutaj sobie dobudujemy jeszcze piątą. Ewentualnie to usuniemy, tutaj dobudujemy jeszcze... Chociaż wolałabym nie. Ale tutaj możemy... Tutaj możemy zbudować korytarz i tutaj możemy dobudować ze dwie. Nawet ze dwie tak i tutaj korytarz zrobić po prostu. Zobaczymy, tak? Zaćmienie jest chujowe, ale nic na to nie poradzę. Ninia. Trening. O, prawie w transporcie. Ty już masz wszystko. Madame też już ma wszystko. Nie chcę ich trenować w spuszczeniu, bo zwierzęta, zwłaszcza huskie, są bardzo przydatne. Więc... A, wytrenowany. Proszę, kolejny. O, jak zajebiście zbudowaliście. Będę potrzebował więcej baterii. Więcej baterii. No ale dobrze, tym się zajmiemy później. Jest zbudowany najważniejszy działko. Jest zbudowane to działko pomocnicze w środku, więc będzie dobrze. Jedna osoba bezczynna. Janusz? Janusz? Janusz jest bezczynny? No tak, bo ja mam tylko jedno drewno. Ty nie jesteś ogrodnikiem. Wiecie? Ustawmy ich wszystkich na czwórkę, na ogrodników. Jak nie mają nic do roboty, tak, to zaczną ścinać drewna. Spoko. Ale dobrze, dobrze, kolonia wygląda nam coraz lepiej, ale polecimy sobie dalej w kolejnym odcinku. Natomiast w tym dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie.